No to wchodzimy. Co kto lubi. Czy po prawo, czy po lewo. Czy krótki limuzyna, czy kombi. O, to jest chyba 2.2 rok ten czarnuszek. Ten też 2.2 wygląda. C-klas. 190 mocy mówią. 204 mocy mówią. Nie ma słabych silników. Też 200, 190 mocy, jeden. Wszystkie takie dzisiaj mocniaki. Pięknie. Króciutki, zgrabniutki, elegancki. GLB dwa razy. Guten Morgen. Krótki. Krótki, nie brzydki. Tu takie ceny od 5 do 11 tysięcy euro. Czasami 12, jak ten misiaczek. 19 rok, proszę uprzejmie. Co tu pana Alika? Takie tam przetarcie. Piękny kolor.
No, ta fajna.
Szary beton też zajebista. S-line'owa jest. Pan Alik ma czy...
Mogę spytać o cenę tego?
Proszę?
Cenę tego?
Tam będzie. Ali, halo? Alles gut? Perfekcyjnie. Audi blaue? Blaue Audi A4? Benzina, ja?
A
Muss Diesel kaufen.
diesel kogoś?
Diese graue? Diese graue? Auch Benzina, ja?
A black? Czarna? Black?
Drei Stück benzyna.
Ja.
<laughs> Okej.
Diesel,
Diese schwarze?
A super? Benzina.
Ale nie fart. <laughs> Zu viel Auto, ja?
Ja.
Ale ma za dużo aut.
Benzyna?
Ma za dużo aut, musi sprawdzić, bo nie wie, które.
Das ist auch Benziner, ja.
Auch benzyna, ja?
Das Rover.
Czekaj, A5 S. A szukam dla kogoś. Też benzyna. Alik nam towarował benzyną dzisiaj. Skubany.
Ta ładna, ale benzyna.
Wszystko Alik dzisiaj ma w benzynie.
No ale kurczę, to fajnie to wygląda, nie?
Skubany. 1.5 150, to jest świetne auto. Ona nie jest droga. Czemu nie chcesz benzyny? W takim sporcie?
Nie, tylko diesel. A ja sobie podliczam, wiesz. <laughs> No dieslu jeszcze tu.
Wiadomo. Na traskę tylko diesel. Ty trzeci nasz zawodnik? Któryś nam się zgubił.
A piątka tam ładna jest. Droga. O, poli.
Wszystko benzyna. Wszystko benzyna.
To będzie taniej.
Bo mi wypadł telefonik. A nie fartownie. Wszystko w benzynie skubany. Znaczy tamte wcześniejsze. A jest trzeci, dobra, myślałem, że zagubił nam się jak Chuck Norris w akcji. Tu też piękne rzeczy jakieś, zobaczcie.
O, ładna.
Piękny kolor. Black Edition, że tak się wyrażę po katolicku. Obrotka nie widać, co?
To 21 rok to będzie, wiesz, że dwie dychy.
21 rok to może kosztować.
Dwie dychy, nie?
No zależy, zależy.
Ta jest 20.
Nie wiadomo jaki motor.
Chodź tam kogoś spytać. To jest diesel?
Nie wiem, jak obrotomierza nie ma, to kurde. Nigdy nie wiadomo. Pytamy się o diesla, czy szukamy diesla. Zobaczymy, co to mają chłopaki. Tu widzę, że jest coś czerwonego w sporcie.
Power shift.
Który?
No, to power shift jest
No w tym modelu zabraniam.
najgorsze zło, jakie jest. A to.
Te nowe, to troszkę ścierania będziesz miał, bo wszystkie naklejki zdarli.
Ciekawe to.
1.6 diesel. Nikt nie chce z naszych.
Ty, chodź zobaczyć. Jakie fotele w aucie chodź.
2.0 benzyna, 21 rok, piękny. 2.0 benzyna, 20 rok niestety. Szukamy dziś diesla. Ale niech Państwo nie mówią, że jest brzydactwo, bo Bo akurat nie jest brzydactwo.
A nie mówi, ile ona kosztuje?
Jak mnie pytałeś o benzynę, to co będzie mi mówił cenę? Nie pytam. Tak byś nie wziął. A widzę, że są zmiany w mózgu.
No ładna jest.
<laughs> No piękna, piękna.
<laughs>
I to 21 rok to nie żarty.
No ja za 17 nie kupię.
21 rok nie kupię za 17, no.
Ta była, czarna była z 20.
20 tu kupiliśmy. 20 kupiliśmy za 18 800 tutaj. Tam gdzie niebieska stała.
Mhm.
Guten Morgen. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.